Radek, pierwsza dycha w tak wymagającym rajdzie. Sukces czy niedosyt?
Zdecydowanie sukces. Naprawdę z Łukaszem Byśkiniewiczem jechaliśmy w tym samym czasie. Pokonaliśmy osiemnastokilometrowy odcinek. Ta rywalizacja była naprawdę bardzo wyrównana. Dzisiaj pierwszy odcinek dzisiejszego dnia zamierzałem gonić, niestety, niestety oddałem pięć sekund. Drugi już postawiłem wszystko na jedną kartę. Ja mówię, muszę wy, wywołać jakąś delikatną presję, żeby Łukasz nie czuł się już komfortowo, że mi tylko ucieka. I wygrałem go. Później pojawiły się kolejne, kolejne jakieś prędkości, które dały mi większą pewność siebie. Nie szanowałem już auta w tych, w tych trudnych kolejnach. Pierwszy w Polsce, ważne punkty. Drugi W R C. Bardzo szczęśliwy. To był naprawdę trudny weekend, to był bardzo trudny rajd. Karowa, Karowa była piekielnie trudna. Jeszcze po tym, jak zobaczyłem Maćka, co się może tam wydarzyć, to, to po prostu nie mogłem się skupić i, i dowiozłem ten wynik do mety na tyle, żeby, żeby cieszyć się i świętować jakby pierwszy plac w Mistrzostwach Polski, bo dla mnie głównie celem są Mistrzostwa Polski i na tym się skupiam, także, także jestem mega szczęśliwy.